Cześć, z tej strony Coffee i dzisiaj zrobię kawę. Więc tak, jeszcze przed nagraniem filmiku wsypałem dwie łyżeczki kawy i pół łyżeczki brązowego cukru. Teraz zalała mi się woda. Wlewam do kubka. Do kubka. Biorę mleko. Na razie tak wygląda. Tak. I teraz mieszam łyżeczką. No i ja uzyskałem taką oto kawę. W opisie filmu powiem Wam, czy była dobra. Jak była dobra, to napiszę, więc mam nadzieję, że Wam się spodobał mój pierwszy film na YouTubie. Komentujcie, subskrybujcie. Do następnego odcinka. Cześć!